Witam wszystkich, dzisiaj pokażę Wam moje nowe mrówki, a więc zaczynamy. Więc jak wiecie po tytule filmu, dzisiaj pokażę Wam moją nową kolonię mrówek, a to tak niezupełnie nową, ale zaraz dowiecie się, o co chodzi. Jakieś dwa tygodnie temu mówiłam, że za jakiś czas opowiem Wam o tym, co znajduje się tutaj, jednak wtedy to znajdowało się w innym formikarium, natomiast teraz przeniosłam, dlatego Wam to mówię. A teraz, co to za gatunek oraz po co to stworzyłam, dowiecie się za chwilę. Normalnie znajduje się to tutaj, ale na potrzeby filmu przestawię sobie to niżej, żeby po prostu łatwiej mi się nagrywało i było dobrze oświetlone. No to zacznijmy od podstaw. Co to za mrówki? A więc są to camponotus nicobarensis. No i teraz pewnie macie zagwozdkę. Dlaczego kupiłam sobie kolejną kolonię camponotus nicobarensis, skoro posiadam ogromną, która jest dużo większa i porządniejsza? Ano dlatego, że jak się przyjrzymy, zobaczymy, że są tutaj same królowe i kilka robotnic. Dlaczego? Za chwilę się o tym dowiecie. Może postaram się to otworzyć, tylko żeby mi tu nie uciekły. Dobra, udało się to zrobić. Mam nadzieję, że mi nic nie ucieknie. No to teraz powiem Wam, jak się to zaczęło i dlaczego w ogóle powstała tak dziwna kolonia. Więc zaczęło się to tak, że w mojej ogromnej kolonii po prostu wyszła mi rójka, no i było ich dużo. Powstało mnóstwo królowych ze skrzydełkami, no i po prostu nie wiedziałam, co z nimi zrobić. Oj, tu mi robotnica ucieka. Miałam najpierw te królowe wysłać paru osobom na sztuczną rójkę, jednak niestety się spóźniłam i skończyły się samce. No i niestety nie wyszło. I te królowe najpierw siedziały w takiej tymczasowej, brzydkiej arenie. No i to było w ten sposób, że one tam po prostu żyły i tyle. Więc postanowiłam, że zrobimy taki eksperyment i zamiast ich wyrzucać, to po prostu zostaną i będą sobie żyć w takiej jakby kolonii, ponieważ całkowitą kolonią nazwać tego nie można. No więc po prostu wyłapałam rójkowe królowe z ogromnej kolonii i po prostu włożyłam do jakiegoś formikarium. Jednak niestety musiałam je przenieść, ponieważ tam ozdoby delikatnie zaczęły pleśnieć i też było mało miejsca, ponieważ non-stop wyłapuję jeszcze uskrzydlone królowe z ogromnej kolonii i je tutaj dokładam.
Jest tu również kilka robotnic, ponieważ uznałam, że same królowe sobie nie poradzą, więc robotnice tu również są, jednak przewagą są tutaj właśnie królowe, uskrzydlone lub nie. No i co dalej z nimi? No cóż, będę szukać cały czas kogoś, kto by mógł zabrać sobie te uskrzydlone, ponieważ te, które już rzuciły skrzydła, już nie nadają na rójkę i po prostu muszą tu zostać. Natomiast te ze skrzydłami mają jeszcze szansę. Więc jeżeli ktoś by miał samce, no to z chęcią mu te rójkowe królowe wyślę. I jeszcze zanim zostały tu wprowadzone, czyli jak mieszkały jeszcze w tamtym formikarium, to mieszkały z nimi również isopody. I one po prostu tam żyły z nimi, mrówki nic z nimi nie robiły, jednak po czasie kilka z nich zostało zabitych i zjedzonych, natomiast dwa zostały i również żyją na tej arenie. Tylko nie wiem, czy ich nie usunąć, ponieważ tutaj nie ma warunków dla isopodów, bo jak widzicie jest tylko piasek i nic więcej, natomiast tu mają próbówkę z wodą i mogą skorzystać. Jednak chyba te isopody stąd wyjmę, bo to jednak nie ich warunki, bo w tamtym poprzednim formikarium miały po prostu trochę wilgotnego podłoża. Więc pewnie jak je znajdę, to je stąd usunę i dam tam, gdzie być powinny. Tu nam robotnica wychodzi, ale zła. Jest ich tu bardzo dużo, ponieważ jak się tam przyjrzymy, to w tych korzeniach również siedzą. I jakbym te korzenie teraz wyjęła i potrząsła nimi, to wybiegłoby ich bardzo dużo. Jednak robić tego nie będę, ponieważ mi uciekną. O, tu jeszcze chciałam wam pokazać, tylko nie wiem, czy się uda, ale chyba się uda pokazać. Jak widzicie, tu jest kolejna inna rójkowa królowa, ale ona jest dużo mniejsza, przyjrzyjcie się jej. Jest bardzo mała w porównaniu do reszty. No i właśnie ją wczoraj znalazłam i odłowiłam. No i właśnie wrzuciłam do tej kolonii. Naprawdę, jest bardzo mała w porównaniu do reszty. Pewnie to zależy od tego, że ją po prostu jako larwy mniej karmiły. Ale różnie bywa. Bardzo mała.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest taki eksperyment, ponieważ i tak większość osób jak ma rójkę, no to po prostu zamraża te królowe, co jest według mnie bardzo nie w porządku. Dlatego ja zrobiłam właśnie coś takiego. No i zobaczymy, ile pożyją i czy w ogóle przetrwają do następnego roku, czy będą żyć tyle, ile prawdziwe królowe, czy tyle co robotnice. Wszystko się okaże. Zobaczymy. Jeszcze na chwilę pokażę Wam ogromną kolonię. No i zobaczymy, ile rójkowych królowych jest jeszcze do wyłapania. Ale najpierw może nakarmimy tutaj, żeby było ciekawiej. No to karmimy. Albo przełożymy tak bliżej. Karaczan położony. No to teraz tylko trzeba czekać, aż się rzucą. No więc popatrzmy sobie w ogromnej kolonii i wyszukajmy rójkowych królowych. Jedną już widzę tam, kolejna jest z drugiej strony. No trochę tego jeszcze jest. Więc ja je stopniowo sobie wyłapuję i dorzucam tam. A dlatego je wyłapuję, ponieważ nie chcę, żeby tutaj odrzuciły skrzydła, żebym po prostu wiedziała, gdzie jest prawdziwa królowa, a prawdziwa królowa jest tu. I tu już mamy gniazdo i ich prawdziwa królowa. Nie widziałam jej chyba z dobry miesiąc, ale kilka dni temu w końcu wyszła i ją widzę. Martwiłam się, że jej nie ma czy coś, ale jednak na szczęście jest. A poznałam, że to jest ta prawdziwa, ponieważ ma takie charakterystyczne kolory i jednak każda królowa tego gatunku wygląda inaczej. No i ta moja jest nie za duża, nie za mała, tylko taka średnia. Natomiast mrówek jest bardzo dużo, co jest bardzo porządne. Jednak niestety wśród nich jest jeszcze całkiem sporo rójkowych królowych, które również za jakiś czas trafią do tej dziwnej kolonii. Jest tego bardzo dużo. A tak ogólnie to zabudowały miskę i jest bardzo dziwna, a tutaj sobie jedzą. No i tymczasowo dałam im taką miskę, którą za chwilę uzupełnię, bo już wyschła. No, ponieważ jest dosyć mała, ale jak kupię taką większą miskę, to ją tam wstawię. A na razie mam coś takiego. No i to im zostaje, bo to jest bardzo ładne. A to jutro już pewnie zjedzą. No i wracamy tutaj. No niestety karaczana jeszcze nie ruszyły, ale pewnie go zjedzą. Tylko musimy trochę poczekać.
Jednak według mnie to bardziej można potraktować jako satelitę, a nie jako kolonię. Jeżeli nie wiecie, co są mrówcze satelity, no to nagrałam o tym film, więc możecie sobie zobaczyć. No i to chyba tyle. Powiedziałam wszystko o tej niby kolonii, więc już wszystko jest wiadome. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.